Kiedy przychodzą do mnie klienci, bardzo często zadają pytanie, skąd mam wiedzieć, co mnie wyróżnia na rynku? I faktycznie na początku to jest dosyć trudne do zidentyfikowania, bo jeśli nie zrobiliśmy wcześniej kilku kroków, które pozwalają nam określić, co mnie wyróżnia na rynku, to takie wróżenie z fus naprawdę może mieć efekt mało wymierny. Jak zatem sprawdzić, co mnie wyróżnia na rynku? Jak zatem określić, jaki jest ten wyróżnik, dzięki któremu spośród tłumu innych marek to właśnie moja marka może dobrze funkcjonować na rynku, być rozpoznawalna na tym rynku i wnosić konkretną wartość, bo przecież o wartość tutaj chodzi. Mam co najmniej trzy narzędzia, dzięki któremu, którym możemy spokojnie zdefiniować sobie, co mnie wyróżnia na rynku. I pierwsze z tych narzędzi jest banalnie proste. Jeśli nie wiesz, co cię wyróżnia na rynku, to po prostu zapytaj rynek o to, co cię na nim wyróżnia. Bardzo często o tym zapominamy, a przecież wszystkie informacje na rynku już na nasz temat są. Rynek w jakiś sposób nas definiuje, konkurencja jakoś nas określa i określają nas jakoś też odbiorcy. I jeśli nie będziemy słuchać tego, co mówi o nas konkurencja, tego, co mówią o nas odbiorcy, to faktycznie bardzo trudno jest wejść w taki poziom samoświadomości związanej z tym, co mnie wyróżnia na rynku. Zatem pierwszy punkt, który Tobie oferuję, to jest zapytaj innych, co na Twój temat sądzą. Możesz zadać im pierwsze banalne pytanie. Za co mnie cenisz? W tym pytaniu już, właściwie odpowiedzią na to pytanie uzyskasz już trochę wskazówek, dzięki którym zaczniesz siebie samookreślać. I uwaga, kiedy zadajesz takie pytanie, to nie wkładaj swoich słów w usta odbiorców. Kiedy zadasz takie pytanie, co mnie wyróżnia na rynku, za co mnie cenisz, to po prostu daj szansę odbiorcy ci odpowiedzieć, więc przymknij się, bo to nie jest czas dla ciebie, tylko czas dla osoby, której się pytasz. Chcesz mieć informacje zwrotne? To z pokorą ich wysłuchaj. Prawdopodobieństwo, że dostaniesz informacje negatywne, jest bardzo niskie, ponieważ w tym pytaniu nie zadaję, nie proszę odbiorcy, żeby zastanowił się, w czym jestem zła, w czym jestem kiepska, tylko pytam się, za co mnie ceni. W związku z tym nie masz powodów żadnych, żeby obawiać się tego, co ci przyniesie odpowiedź. Nastaw się na pozytywne zaskoczenia albo pozytywne rozczarowania, bo być może niektóre z tych rzeczy będą dla ciebie pewną oczywistością nieuświadomioną.
Pierwsza rzecz, zapytaj swoich odbiorców, za co Ciebie cenią. Druga rzecz, jeśli jesteś na tyle odważna, posłuchaj, co na Twój temat mówi konkurencja, jeśli takową konkurencję już masz. Co oni o Tobie sądzą, w jaki sposób oni na Twój temat się wyrażają. Być może gdzieś są opinie, które zamieścili na Twój temat albo porównywali się z Tobą. W związku z tym konkurencja też jest dobrym znakiem co do tego, żeby definiować w to, w jaki sposób wyróżniamy się na rynku. Na pewno kolejnym elementem, drugim punktem, który warto dostosować, jest zrobienie w przypadku marki osobistej porządnej mapy kompetencji. Porządnej to znaczy takiej, nad którą siądziesz dłużej niż trzy minuty, tylko nad którą będziesz, do której będziesz wracać przez najbliższe kilka albo kilkanaście dni. Cóż zawiera owa mapa kompetencji? Otóż jest to spisanie rzeczy w kilku obszarach, dokładnie w czterech. Przynajmniej taką wersję ja proponuję. Pierwszy obszar to jest obszar Twojej wiedzy. Wiedza oznacza to, co wiesz, to, czego się nauczyłaś być może w procesie swojej, edu- swojej edukacji. Kolejnym punktem to są Twoje umiejętności. Jakie Ty masz umiejętności? O ile wiedza robi z Ciebie eksperta, o tyle umiejętności pokazują Twoją sprawczość. Ponieważ umiejętności wynikają z tego, co faktycznie realizujesz. Wiesz, mogłaś uczyć się całek w, na matematyce, ale czy dzisiaj one są Twoją umiejętnością i czy dalej z nich korzystasz? Może niekoniecznie. W związku z tym rozróżnij to właśnie, co jest Twoją wiedzą, co jest Twoimi umiejętnościami. Kolejnym elementem jakże ważnym w kontekście budowania marki osobistej jest obszar osobowość. Jaką Ty jesteś osobowością? W jaki sposób Ty się komunikujesz z innymi? Jak siebie możesz dookreślać? Czy jesteś introwertykiem, ekstrawertykiem? Czy potrzebujesz kontaktu z ludźmi, czy też raczej nie? Czy jesteś nastawiona na realizację celów? Czy cele wychodzą niejako przy okazji, a dla Ciebie ważniejsza jest zabawa, fun? I czwartym elementem Twojej mapy kompetencji jest zbadanie swojego obszaru związanego z doświadczeniem. Jakie jest Twoje doświadczenie? Zdefiniuj sobie te elementy, które dzisiaj z punktu widzenia tego, w którym miejscu jesteś i gdzież, w którym kierunku chcesz budować swoją markę osobistą, jest dla Ciebie ważne. W doświadczeniu nie musisz wypisywać, że chodziłaś do przedszkola w Pcimiu Dolnym. Oczywiście, jeśli to jest prawda, to dobrze, żebyś to wiedziała i zachowała to jednak dla siebie. Natomiast w kontekście doświadczenia ważne jest to, żeby pokazać odbiorcom, że Ty faktycznie realizujesz rzeczy, do których ich zapraszasz, że masz o nich pojęcie i z Twojego doświadczenia wypływają konkretne lekcje, którymi możesz dzielić się z ludźmi.
Uwaga! W doświadczeniu nie chodzi tylko i wyłącznie o spisanie suchych faktów. Chodzi też o to, jakie emocje miałaś, kiedy osiągałaś sukcesy. Bądź co się z tobą działo, kiedy miałaś trudne chwile czy porażki i nie patuj porażkami, bo nie jesteś wampirem energetycznym. Raczej skoncentruj się na tym, w jaki sposób porażki wpłynęły na dalsze twoje funkcjonowanie, jakie lekcje z nich wyciągasz. Zatem drugim sposobem jest przygotowanie solidnej, dobrej mapy kompetencji. Na styku tych czterech elementów, wiedza, umiejętności, osobowość i doświadczenie, będzie pojawiała się prawdopodobnie Twoja przewaga konkurencyjna, która jest bardzo, bardzo znacząca w kontekście określenia, a właściwie odpowiedzi na pytanie, co Ciebie wyróżnia na rynku. No i myślę, że trzecim punktem, o którym tutaj warto wspomnieć, to jest po prostu zwykła wiara w siebie. Jeśli chcesz wnosić wartość w życie innych ludzi, a jesteś jak sierotka Marysia, która stoi w kącie i nie chce się odezwać, to zapomnij, że o tobie inni usłyszą. W swoim poczuciu pewności siebie musisz mieć pewność co do tez, które będziesz głosiła na rynku, co do danych, którymi będziesz się posługiwała. Musisz być pewna tego, że rozwiązania, które będziesz oferować, są skuteczne i z których naprawdę twoi odbiorcy warto, żeby skorzystali. Twoja pewność siebie będzie bardzo mocno słyszalna w Twoim głosie, w tonie twojej, twojej wypowiedzi. To ona będzie budowała też wiarygodność do Twojej marki. Więc jeśli chcesz wiedzieć, co Cię wyróżnia na rynku, to też poczuj dokładnie to, kim Ty jesteś, co w Tobie tkwi i czy przypadkiem tam nie ma przekonań, które Ciebie ograniczają. Jeśli je odrzucisz, to się może okazać, że to, co w Tobie tkwi, bardzo mocno Ciebie wyróżnia na rynku. I to jest oczywiście bardzo bliskie do realizacji w kontekście również mapy kompetencji, ale myślę, że bardzo często o tym my, w szczególności kobiety, zapominamy, że ta wiara w siebie często jest tym pierwszym wyróżnikiem, który na rynku może spowodować, że inni będą chcieli z nami być. Mam nadzieję, że to spotkanie Coffee with Personal Branding jest dla Ciebie wartościowe. Koniecznie zostaw komentarz, zostaw łapkę w górę. Niech inne osoby wiedzą, że uczysz się, edukujesz, ale pomóż mi również w tym, żeby moje wideo docierało do jeszcze większej grupy odbiorców. Powodzenia w budowaniu Twojej marki osobistej.